Późnym wieczorem doszło do niebezpiecznego incydentu na jednym z bardziej ruchliwych skrzyżowań w Bielsku-Białej. Mowa o rondzie znajdującym się u zbiegu ulic, z których jedną jest Zapłocie Duże. Okolica znana mieszkańcom jako miejsce o wzmożonym ruchu, szczególnie w godzinach wieczornych, gdy ludzie wracają do domów z pracy, a inni dopiero zaczynają wieczorne życie towarzyskie. Choć droga była już mniej zatłoczona niż za dnia, wciąż panował tam spory ruch, co tylko zwiększało ryzyko ewentualnych kolizji. Właśnie tam, na owym rondzie wydarzyło się coś, co mogło zakończyć się tragicznie. Według ustaleń, których dokonali policjanci z Wydziału Ruchu Drogowego Bielskiej Komendy Miejskiej, winę za to zdarzenie ponosi 30-letni mężczyzna będący obywatelem Ukrainy. Kierował on pojazdem marki BMW, jednak nie był to zwykły przejazd. Człowiek ten zamiast zachować ostrożność i rozwagę, zdecydował się wsiąść za kierownicę, będąc pod wpływem alkoholu. Jego decyzja okazała się skrajnie nieodpowiedzialna, a skutki pojawiły się bardzo szybko. Gdy mężczyzna zbliżał się do ronda, jego ruchy były już wyraźnie spowolnione, a ocena sytuacji na drodze zaburzona. W pewnym momencie, wykonując nieprzemyślany manewr, nagle zjechał ze swojego pasa i z impetem uderzył w inny pojazd. Co szczególnie niepokojące, samochód ten również należał do tej samej marki. Drugie BMW prowadził 43-letni kierowca, który niczego się nie spodziewając, zgodnie z przepisami poruszał się po rondzie. Zderzenie było gwałtowne. Huk karoserii rozciął ciszę wieczoru, a siła uderzenia sprawiła, że oba samochody odrzuciło na kilka metrów. Świadkowie, którzy znaleźli się w pobliżu, opowiadali później o dramacie tej chwili, o dźwięku tłuczonego szkła, rozległym skrzypie opon i o przerażeniu, jakie momentalnie ogarnęło wszystkich wokół. Kierowca drugiego BMW został poszkodowany, doznał obrażeń, na szczęście jednak nie na tyle poważnych, by zagrażały jego życiu. Udzielono mu pomocy na miejscu, a potem przewieziono do pobliskiego szpitala celem wykonania dokładnych badań. Sprawca natomiast nie próbował uciekać. Funkcjonariusze policji szybko go zatrzymali i przeprowadzili rutynowe badanie trzeźwości przy pomocy alkomatu. Wynik tego badania nie pozostawiał wątpliwości. W wydychanym powietrzu wykryto ponad 1 promil alkoholu, co oznaczało, że znajdował się w stanie znacznego upojenia. Taki poziom alkoholu nie tylko narusza przepisy prawa, lecz także świadczy o całkowitym braku odpowiedzialności za siebie i innych. Sławomir Kocur, rzecznik prasowy Komendy Miejskiej Policji, wyraził stanowisko jednostki w tej sprawie, podkreślając, jak bardzo nieakceptowalne są tego typu zachowania. Jak zaznaczył, każda osoba, która decyduje się prowadzić pojazd po spożyciu alkoholu, staje się realnym zagrożeniem dla innych uczestników ruchu drogowego. Dodał także, że policja nie ustaje w działaniach mających na celu eliminowanie takich kierowców z dróg. Nie ma tutaj miejsca na jakąkolwiek taryfę ulgową.
Wskazał, że nawet niewielka dawka alkoholu może negatywnie wpłynąć na refleks, zaburzyć zdolność oceny sytuacji, a także znacznie wydłużyć czas reakcji. Podsumowując, zaapelował do wszystkich kierowców o rozsądek, przypominając, że bezpieczeństwo na drodze to wspólna odpowiedzialność każdego, kto bierze udział w ruchu. Nie wystarczy jedynie przestrzegać przepisów, trzeba także myśleć o innych i zdawać sobie sprawę z konsekwencji własnych decyzji. Tylko w ten sposób można uniknąć sytuacji, które choć zaczynają się jednym błędem, mogą prowadzić do tragedii.